Nasze grzechy, usiądźmy. Bardzo dziękuję bratu za przeczytanie tego słowa o Danielu i za ten psalm naszej siostrze, za te słowa, które nas przygotowały też do tej Ewangelii. Widzicie zapewne, że obydwa obrazy biblijne mają pewną cechę wspólną. Zarówno Mateusz, jak i Daniel siedzą w zamkniętej przestrzeni. Oczekują, właściwie już niczego nie oczekują. Żyją w bezsensie. Jakby Boga dla nich nawet nie było. Ale trwają w tym, nie? Daniela nie pożerają lwy. Mateusz mimo tego zamknięcia i beznadziejnej sytuacji życiowej, czeka. Może czekał latami, ale w końcu się doczekał, że wszedł w jego świat Bóg. Że Bóg wchodzi w świat człowieka, a nie człowiek wchodzi w świat Boga. Najlepiej widzimy opiekę Bożą wtedy, kiedy człowiek jest na dnie. Izrael doświadczył opieki Bożej, opieki Boga, gdy kroczył dnem Morza Czerwonego. Mojżesz nie wybudował mostu nad Morzem Czerwonym. Nie wybudował nawet kładki. On kazał ludowi zejść na dno, prosto w wodę. W momencie, kiedy stopy ich sięgnęły wody, woda się rozstąpiła. Ale dno nie ustąpiło. Oni szli dnem. Dnem wyszli z Egiptu. I dnem weszli do ziemi obiecanej, przechodząc przez Jordę. Dołem. Dla wybrańców Boga dno tego morza było po prostu drogą. Możemy inaczej pomyśleć. Drogą twoją jest dno. Jeśli jesteś wybrańcem Boga, Egipcjanie, którzy ścigali Izraelitów, mieli rydwany, konie. Oni w tym błocie, w tym bagnie ugrzęźli. Przyszła woda z powrotem, potopili się. Ta sama sytuacja, to samo dno, ale dla kogoś, kto nie jest wybrany przez Boga, będzie zagładą. Ale dla kogoś, kto jest uświęcony obecnością Pana, to doświadczenie będzie drogą. My wiecie dobrze, że w Biblii słowo święty w odniesieniu do człowieka nie oznacza kogoś, kto jest doskonały moralnie. To jest idealny, kto perfekcyjnie się zachowuje. Precyzyjnie myśli, że święty to znaczy naznaczony obecnością Boga. Kadosz. To jest yy, ktoś taki, w kim jest Bóg. I Bóg jest z Nim zawsze. Dlatego On jest święty. Bo w Nim jest obecność Boża. Przy całej słabości i przy całej doskonałości istnienia tej osoby. Kiedy Bóg kogoś kocha, to nawet dno, nawet dno morza, nawet dno jaskini Daniela, nawet sytuacja bez wyjścia, w jakiej był Mateusz, zamknięty w Komorze Celnej, jest drogą, jest wyjściem. To też jest Eksodus, wyjście. Nigdy nie jesteśmy pozostawieni, bracia i siostry, sobie samym. Nigdy nie jesteś pozostawiony, pozostawiona sobie samej. Danielem. Możesz być ty w swoim zdołowaniu życiowym. Ty też możesz mieć taką jaskinię jak Daniel, taką komorę celną jak Mateusz. Może to jest akurat twój etap życiowy. Bez sens dla ukochanych przez Boga jest nad sensem. Wzrusza mnie ta historia o Danielu. To było piękne, aż się uśmiechałem. Jak sobie wyobraziłem, że on go złapał za te włosy i przeniósł, to było wspaniałe. Ja widzę siebie w nim i on widzi ciebie w twojej jaskini, w twoim zamknięciu, w twoim upadku może, ale w zamknięciu na pewno. W twoim pogrążeniu się w rozpaczy. Żadna bestia nie mogła się rzucić na Daniela. Było ich siedem. W każdej chwili mógł być rozszarpany na kawałki. Czasem tak jest w domu, że wchodzisz do domu i tam może jest siedmioro nawet osób oprócz ciebie i wszyscy jak lwy. Słyszysz przekleństwa, wyzwiska, ale lew się jednak nie rzuca na ciebie, nie rozszarpieć. chociaż straszne rzeczy przeżywasz latami. Może być taka bestia, która w ogóle nic nie mówi, a powinna powiedzieć słowo ciepło. Ale nic nie mówi. Bestia, która się nie odzywa i dlatego nie daje miłości. Czasem Twój dom może być jaskinią. W takim dnie i wspólnota może być jaskinią, że ludzie patrzą na Ciebie jak lwy, na ewentualną ofiarę. Kościół może być jaskinią i kapłan może tak na Ciebie patrzeć. Są różne etapy. Żadna bestia nie mogła się rzucić na Daniela, bo był wybrańcem Boga. Ponieważ ręka Boga spoczywa na tych, których odrzucają ręce ludzi. Zastanów się tylko co jest pierwsze. Czy dlatego świat niektórych odrzuca, ponieważ są wybrani przez Boga? Czy Bóg swojej sprawiedliwości odrzuconych przez ludzi naznacza swoim wybraniem? Jak myślisz? To ciekawe, że Bóg nie objawiał swojej opieki przez cały czas prześladowania Daniela, aż do chwili, kiedy jego sytuacja zdawała się być już nie do uratowania. Weź to pomyśl, prześledź to, zobacz jakby to wydarzenie, że Bóg czekał, Daniel siedział w jaskini, a on czekał jeden dzień. Bóg się nie objawiał, jakby go nie było, jakby Boga to nie interesowało, co się dzieje z Danielem, z jego prorokiem. Minął drugi dzień, Daniel się modli, a Bóg się nie odzywa. Jak to? Dobry Bóg nie interesuje się nieszczęściem swojego proroka? A Bóg się nie interesuje twoim cierpieniem, chociaż już półtora roku o to się modlisz, żeby Bóg zdjął z ciebie tą podkowę nieszczęścia? Bóg najpełniej objawia swoją wszechmoc, opatrzności, gdy najgłębiej jesteśmy pogrążeni w bezsilności i tylko włos nas dzieli od pożarcia przez bestię. Czasem wściekamy się na niego, że zwleka. Oskarżamy go, że zapomniał o nas, że jesteśmy mu obojętni, nic nieznaczący, jak spadający włos przy czesaniu. Ale to nieprawda. On objawia swoją opiekę w ostatniej chwili, w ostatnim drgnieniu wskazówki, która pokrywa już dwunastą godzinę jak miecz kata spadający na szyję skazańca. I jest uchwycony przez wybawcę milimetr od i ze strachu skóry. W ostatniej chwili. Pomyśl o, na chwilę o tym Habakuku, o tym proroku. Co to gdzieś tam daleko mieszka? W Biblii nic nie wiemy o proroctwach Habakuka. Taki prorok, którego proroctwa nie zapisano. Jest księga Habakuka, ale akurat innego Habakuka, nie tego. A ten był takim prorokiem, co to tylko jedną rzecz ważną w życiu zrobił. Wiecie jaką? Śniadanie właśnie. Wszystko w jego życiu Boże było nawet świętsze, ale w tym jednym śniadaniu kamera o pamięci Bożej go uchwyciła i mamy tekst w księdze Daniela. Tylko jedną rzecz zrobił. Wartą uwagi. Milionów ludzi. Że wiozę tą polewkę i idzie z tą polewką. Nagle Anioł Boży go chwyta. Przenosi go kilka tysięcy kilometrów dalej. Mówi mu, zanieś śniadanie Danielowi, który jest w jaskini w Babilonie. On Panie, ja nie znam Babilonu, nie wiem gdzie to jest w ogóle. Mówicie, to przecież legenda. Nie. Zdarzają się takie rzeczy. Owszem, ten Anioł może w inny sposób uchwycić Cię za głowę. Ty możesz się chwycić za głowę i powiedzieć Ola Boga. I nagle przeniesie Cię 5000 kilometrów dalej. Może pociąg, może samolot, wszystko jedno co. Jakiś anioł to wszystko nakręci. Zdarzają się takie rzeczy. Pomyśl na chwilę o tym Habakuku. Nigdy nie poznamy jego proroctw. Znamy go tylko z tego lotu. Anioł porwał go za włosy z rodzinnej miejscowości i przeniósł kilka tysięcy kilometrów dalej tak szybko, że nie zdążył spakować torby podróżnej. Nikomu nie znany z proroctw prorok. Prorok nie musi być sławny. Prorok musi być słowny. Prorok musi mieć słowo. Sława nie musi. Być. Prorok musi być wierny w wykonywaniu Słowa Bożego. Nie musi krzyczeć, nie musi oskarżać, musi uczynić coś, co nigdy nie przeminie, nawet gdyby to miało być jajecznicą, polewką z chlebem, ale coś takiego, że tu wypełnił wolę Bożą i może iść do restauracji na schabowego czy na kotleta. Ale to będzie już na całe wieki. Jego imię prawdopodobnie ma związek etymologiczny z rdzeniem chabak. Chabak znaczy pieścić kogoś. Uściskać, utulić, objąć ramionami. Chabakuk hmm. to przytulenie Boga. Światłem białym w ciemnej jaskini Daniela był ten Habakuk. Najcieplejsze są dłonie miłości w lodowej rozpaczy. Wtedy się ceni to ciepło, to przytulenie, ten uścisk. Właśnie wtedy docenia się przez prawo kontrastu miłość Bożą, kiedy otacza cię nienawiść, bestii. Habakuk. Pan Bóg nie wybrał jakiegoś innego hindusa, Afrykańczyka, Etiopa, tylko wybrał tego proroka, który ma na imię Habakuk. Dlaczego? Żeby dać do zrozumienia Danielowi, że on, Pan Bóg, mu przysyła przytulenie. Że Bóg mu przysyła pieszczotę swojej miłości. Daniel spojrzał, Habakuk, przytulenie. No to od kogo to przytulenie? Od kogo ta pieszczota? A siedzi na dnie jaskini. I pomyśl jeszcze o jedną rzecz. Że Bóg mi przysłał to przytulenie, tą pieszczotę, tę czułość Bożą prosto z nieba, kilka tysięcy kilometrów tej czułości szukał Pan Bóg. Szukał takiego człowieka, który byłby wyrazicielem czułości Bożej. Znalazł go, postawił, mówi: Ty, Daniel, widzisz? Ja cię kocham. Ja cię przytulam przez tego człowieka. Śniadanie ci przyniosłem. I go nie wyjął z tej jaskini. Zostawił go na tym dnie. On nie zmienił nic w jego sytuacji, tylko dał mu do zrozumienia, że go kocha. Nic więcej. Może się nic nie zmieni w Twojej sytuacji, ale dobrze jest, jeśli zobaczysz przytulenie Boże. Słowa z daleka są niekiedy bliższe człowiekowi niż myśli wydobyte z samego wnętrza. Człowiek w oczach Bożych jest piękny. A miłość do Niego jest w Bogu bardziej szalona niż szaleństwo bez miłości. Kiedy rozważam to, co jest napisane w Księdze Daniela, mnie to zadziwia mnie to. Nie to po prostu przeraża i zadziwia, że ktoś na górze siedzi i mówi, jak tu temu człowiekowi dać śniadanie. No nie dam mu z Ameryki Południowej, nie przyjdę mu z restauracji jakiejś takiej czy innej. Komu dam przez takiego kelnera, że on spojrzy na kelnera i pomyśli, że ja przytulam tego, to, to dziecko? Jak ten Bóg myśli o szczegółach, o detalach, to jest ważne w tym tekście. Niby nic wielkiego, nie? Taka polewka z chlebem, no co to znowu? No? Kiedy ktoś jednak daje ci prezent, to nie szukaj w tym prezencie wad. Wartość daru jest w pamięci o tobie i w ofiarowaniu go tobie, a nie w samym podarunku nawet. Ko uświadom sobie, że ktoś o tobie myśli. Tak jest z darami Bożymi. Poza tym ta polewka z chlebem, no. Czy spotkało cię coś takiego, że Aniu przyniósł ci smaczne danie z greckiej restauracji z drugiego końca miasta? wyskończyły skończyły ci się pieniądze i od tygodnia próbowałaś czy próbowałeś bezskutecznie pożyczyć od bliskiego krewnego? który nosi paltocik za 6 tysięcy, jeździ na antyle wakacje i nie zauważa się na ulicy? Jeśli nie czujesz się pominięty, pominięta, mimo tego, że Cię nie zauważają najbliżsi, jesteś, jeśli nie czujesz się pominięty, mimo tego, że Cię nie zauważają, to jesteś blisko Boga.